Dzień dobry, Mateusz Furs. Nagrywam odcinek analizy jednego zdjęcia, a skoro tak, to przyjrzyjmy się, co w tym zdjęciu jest takiego trudnego i dlaczego zamawiający trochę uparł się, żebym pojechał na obiekt, to akurat było w Warszawie, więc blisko, żebym pojechał na obiekt, obejrzał to zdjęcie i na tej podstawie dopiero mógł przygotować ofertę. Moim zdaniem nie musiałem tam jechać i teraz chciałem opowiedzieć, co widzę na tym zdjęciu, co w ogóle widzę na takich zdjęciach, bo pokażę podobne zdjęcia oraz zaprezentuję taki kawałek klipu, który nagrałem chyba z 2 lata temu na naszej budowie, na realizacji, w której pokazujemy dokładnie to, co byłoby widać, gdyby tynku, o którym za chwilę będę mówił, już by nie było. A więc co widzę na tym zdjęciu? No widzę ścianę żelbetową pomalowaną na biało oraz na szaro, u zbiegu z posadzką, ze 25 cm od posadzki widzę rurę przechodzącą przez ścianę żelbetową. Wiem na 100%, że jest to posadzka, która jest wylana jako osobna warstwa betonu. Chodzi o to, że jest płyta fundamentowa i na płycie fundamentowej leży osobna warstwa betonu. Wiemy to na pewno. Tutaj po prawej mamy taki elemencik pod tytułem dylatacja skurczowa. Oczywiście czasami proszę o kilka zdjęć z otoczenia, z różnych kątów, z różnych kadrów, tak żeby można było to przedstawić mi. <laughs> Powiedzmy, że ten garaż nie jest w Warszawie, tylko w Szczecinie. No przecież nie będę 615 km jechał w jedną stronę, żeby zobaczyć kawałek rysy, która ma pewnie z pół metra. Tu oczywiście jest rysa główna, przechodząca w tak ukosem od płyty fundamentowej w kierunku właśnie tego otworu, w którym jest nasza rura. Okazuje się, że w zasadzie rura nawet nie cieknie. Tutaj jest jeszcze jedna rzecz na tym zdjęciu widoczna. Otóż po prawej widzimy listwę maskującą dylatacji pionowej w ścianie. Także mamy też dylatację, ale dylatacja też nie cieknie, nie ma żadnych śladów wycieków w okolicy dylatacji. Natomiast sama rysa jest, jakby to powiedzieć brzydko, zarupiała i cieknie. Są też prawdopodobnie rysy towarzyszące. I teraz uwaga, uwaga, dlaczego ja w ogóle tam byłem? Otóż chodziło o to, że zamawiający dostał wyraźne polecenie od jakiegoś inżyniera, żeby ktoś, kto będzie miał to robić, będzie musiał tam pojechać raz po to, żeby to obejrzeć, zeszlifować, zobaczyć, co się dzieje pod tą uszkodzoną warstwą powłoki malarskiej, a następnie po tym, jak już będzie wiedział, co tam jest, ofertę, a później już prace naprawcze. No i teraz trochę może bywam złośliwy, ale jeżeli tak, no to mam tutaj trochę materiałów i takich podobnych zdjęć, podobnych no, przecieków, uszkodzeń, przejść rur przez ścianę właśnie z towarzyszącymi rysami dookoła, czy to w ścianie, czy to w stropie, które w czasie tych lat naprawialiśmy, to są oczywiście przykłady, nie wszystkie, ale pokazuje, że jeżeli na tamtych lata temu przykładach już się nauczyłem, to na tym zdjęciu, widząc to, co widzę, umiem sobie wyobrazić, co jest pod spodem i umiem przygotować ofertę na całość, bez jechania dwa razy. Wystarczy, że dostanę te zdjęcia i zaoszczędzimy kupę czasu na jeżdżeniu, staniu w korkach, umawianiu się na spotkanie, etc., etc. Naprawdę widzę więcej na zdjęciach niż osoba, która mnie zaprasza. Bo to działa w ten sposób. Osoba, która mnie zaprasza, tego nie wie, więc koniecznie chce, myśląc, że ja też nie będę wiedział, trochę wymusić na mnie przyjazd, tak żebym się przekonał i wręcz tej osobie, która mnie zaprasza, wytłumaczył, co tam widzę. A jednak widzę więcej na tych zdjęciach. <laughs> Tak naprawdę właśnie na tym oparłem swoją usługę pod tytułem konsultacje online. No przecież nie jadę do przysłowiowego Rzeszowa po to, żeby obejrzeć jakiś przeciek i nie omawiam go później z klientem. Nie. Dostaję kilka, kilkanaście albo i kilkadziesiąt zdjęć z obiektu, które najpierw samodzielnie analizuję, ewentualnie mam dodatkowe pytania, a jak już wszystko jest dla mnie jasne, to potem przekazuję w formie konsultacji tą wiedzę klientowi, który prosił mnie i który wykupił mnie konsultację. Także radzę sobie. Nieskromnie powiem, że radzę sobie w rozumieniu takich zdjęć, sytuacji. Wiem, kiedy jest taka posadzka, wiem, kiedy jest inna. Rozumiem, jaka jest grubość tej ściany. Skoro mamy konstrukcję białej wanny, to jest to najprawdopodobniej 99,9, że jest to 25 cm. Oczywiście jesteśmy w stanie to odczytać też z dokumentacji, o którą poprosiłem. Także przygotowanie się do złożenia oferty, a potem do wykonania naprawy niekoniecznie musi dla mnie oznaczać wyprawę na obiekt, zanim pojedzie tam moja ekipa. Bo ja swojej ekipie dokładnie opiszę, gdzie to jest, co to jest, jak to trzeba zrobić. Skrótowo, bo my się doskonale rozumiemy, nie muszę im opisywać elaboratów takich jak w artykułach, ale ta wiedza pojedzie w samochodzie z pracownikami i zostanie prawidłowo zastosowana. To znaczy taka rysa zostanie po prostu naprawiona. A jak? No to za chwilę właśnie ten mój klip sprzed chyba 2 lat z jednej z takich realizacji. Serdecznie zapraszam do rzucenia okiem na to wideo już teraz.
Przejście rury przez strop to nie tylko przejście rury przez strop, ale jeszcze cała pajęczyna towarzyszących temu otworowi w stropie rys. I teraz jak woda cieknie i stoi między rurą a Otworem w stropie, jak woda w tym otworze stoi, no to wlewa się nam w te wszystkie rysy i wycieka bokiem. Także zamykanie wody w takiej przestrzeni jakimiś różnymi powierzchniowymi namiotami naciąganymi na powierzchnię betonu nie ma sensu, bo woda się rozprzestrzenia w tych rysach i tak wyłazi, i tak wyłazi. No, także żeby to uszczelnić, to trzeba nie wpuścić wody w ten otwór, który tu widzimy. A potem jeszcze dodatkowo trzeba zrobić iniekcję tych rys, żeby zatrzymać korozję. Wtedy będzie dobrze. O. Swoją drogą niezła pajęczyna.